Cześć, z tej strony Kamila Rowińska. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, Wasze przemyślenia i lekcje, jakie umieściliście pod poprzednim wideo. Jestem mega szczęśliwa, że tak chętnie dzielicie się ze mną swoimi wszystkimi przemyśleniami. W poprzednim wideo rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób zabrać się do działania wtedy, kiedy towarzyszy Ci lęk. Jeżeli nie widziałaś jeszcze tego wideo, to koniecznie kliknij albo tutaj, albo poniżej w opisie tego wideo znajduje się link. Zobacz poprzednie wideo, zanim zaczniesz oglądać to. W tym nagraniu pokażę Ci konkretne wskazówki, jak to zrobić, aby dowozić projekty do samego końca. Jeżeli jesteś osobą, której towarzyszy słomiany zapał, czasami zaczynasz coś robić, nie kończysz tego, szybko się zniechęcasz, porzucasz swoje zadania, zaczynasz się zajmować czymś innym, to koniecznie zobacz to wideo do samego końca. Pierwszy krok, od którego trzeba zacząć, to należy sobie zadać pytanie, dlaczego odpuszczasz? Być może to zadanie, które sobie wybrałaś, trwa zbyt długo, czyli czas jego realizacji jest bardzo długi. A może brakuje Ci wsparcia. Być może w pewnym momencie dana rzecz zwyczajnie zaczyna Ci się nudzić i zaczynasz rozglądać się za czymś nowym. Albo Twoja motywacja się wypala. Jeżeli tak, to dlaczego? Znajdź jakiś wzór, znajdź taki wzór albo zdefiniuj ten moment, w którym odpuszczasz. Ja mam kilka takich sytuacji, w których jeżeli się za coś zabieram, to zauważyłam w swojej przeszłości, że zdarzało mi się porzucać te zajęcia i szukałam takiego wzoru, definiowałam ten moment, który powoduje, że zaczynam rezygnować z jakiejś działalności. Kiedy go znalazłam, to to automatycznie spowodowało, że teraz jestem w stanie realizować swoje projekty do końca. Natomiast najpierw, zanim to zrobisz, to trzeba się bardzo mocno zwrócić ku sobie, aby znaleźć te punkty, które powodują, że właśnie zaczynasz po prostu rezygnować z realizacji jakiegoś zadania. Być może się to u Ciebie dzieje na przykład pod jakiejś dłuższej przerwie, czyli jeżeli uprawiasz sport i nagle zdarza Ci się jakaś taka mała przerwa, albo świąteczna, albo nie wiem, masz jakąś kontuzję, albo jesteś za bardzo, bardzo zapracowana, to być może wtedy na przykład odpuszczasz. Bardzo dużo osób wtedy, kiedy zdecyduje się na małą przerwę, czyli wybiją się z rytmu, to wtedy automatycznie odpuszczają. Być może to jest tak, że u Ciebie toksyczne relacje, toksyczne znajomości powodują, że na przykład odpuszczasz zadania, czyli że znasz takie osoby, które całą sobą zniechęcają Cię do tego, żebyś szła w kierunku swojego celu. Być może odpuszczasz wtedy, kiedy minie pierwszy zachwyt, czyli jesteś zakręcona, zajarana swoim projektem na etapie rozmawiania o nim, a wtedy, kiedy trzeba się po prostu zabrać do pracy, to wtedy już automatycznie ci się wszystkie chęci ci umykają.
A może wtedy, kiedy pojawiają się pierwsze wyzwania. Czyli żyjesz w takim jakimś świecie po prostu, który nie istnieje, myśląc sobie, że twoje zadanie, jeżeli będziesz je realizować, to na pewno będzie proste i wszystko będzie szło tak jak po sznurku. Ja kiedyś chodziłam na siłownię i zastanawiałam się, co powoduje, że czasami zapisuję się na przykład na tą siłownię albo na jakieś zajęcia grupowe, fitness albo zumbę czy jakiś taniec i z niego rezygnuję. I na początku myślałam sobie, że być może to nauczyciel, być może to ta grupa, a być może to coś ze mną nie tak. I zaczęłam obserwować siebie, co powoduje, że autentycznie rezygnuję z tego typu zajęć. I wtedy zdałam sobie sprawę z tego, że dla mnie uprawianie sportu musi się jednocześnie łączyć z relacją, że wtedy, kiedy uprawiam sport, to najlepiej mi to wychodzi i najdłużej pozostaję w swoim postanowieniu wtedy, kiedy łączę to z jakąś osobą. Osobą, z którą się dobrze bawię, z osobą, która ma fajne poczucie humoru, tak aby ten sport nie był tylko i wyłącznie jakimś obowiązkiem, bo ani medale nie są w stanie mnie w żaden sposób zmotywować, ani to, czy tam będę miała rozmiar taki czy taki, to też nie jest dla mnie tak bardzo motywujące, ponieważ no, generalnie jestem zadowolona ze swojej sylwetki, więc nie odchudzam się, nie zamierzam robić jakiejś rewolucji. W związku z czym, co może być dla mnie taką dźwignią, takim motywatorem, żeby całe życie uprawiać po prostu regularnie sport? Ja dotarłam do tego, że najszybciej rezygnuję z siłowni wtedy, kiedy zajęcia są grupowe, czyli dla niektórych zajęcia grupowe są wręcz wybawieniem, dla mnie totalnie po prostu jest to sytuacja, w której najszybciej rezygnuję, ponieważ nie czuję się taka zobowiązana do tego, żeby w tych zajęciach wziąć udział. Jeżeli nie przyjdę, to nic się nie stanie, właściwie to nikt nie zauważy, w związku z czym łatwiej mi jest wtedy zrezygnować. Jeżeli mam trenować z trenerem, to zawsze najszybciej i najlepiej się czuję wtedy, kiedy trenuję z mężczyzną i to w dodatku z takim, który ma poczucie humoru. Takim, z którym oprócz tego, że będę z nim ćwiczyć, oprócz tego, że no wiadomo, spotka mnie jakiś wysiłek, którego prawdopodobnie nie chcę przeżywać, to jednocześnie spotka mnie dużo śmiechu i dużo takiego fanu, zwyczajnego fanu podczas tego wydarzenia. W związku z czym ja osobiście zawsze ćwiczę z takim trenerem, którego po prostu lubię. Jest to człowiek, który jest sympatyczny, jest to człowiek, który ma dystans do mnie, do siebie, dużo się śmiejemy, uprawiamy przy tym wszystkim sport i jest to dla mnie okej. W związku z czym ja, kiedy chodzę na siłownię, to chodzę na siłownię wtedy, kiedy po prostu lubię swojego trenera i potrafię mieć tego samego trenera latami wręcz. Nawet teraz, jak wyprowadziłam się z Warszawy, to jak wracam do Warszawy, to trenuję z tym samym trenerem, z którym trenowałam 5 lat temu, z Mateuszem Lewandowskim, a tutaj, kiedy jestem w Brukseli, to trenuję z Chrisem, z którym również trenuję już od 3 lat i to jest po prostu zawsze ta sama osoba. W związku z czym gdyby na przykład ten trener mój, nie wiem, chciał mi zaprowadzić kogokolwiek innego, to wtedy byłoby pewne wyzwanie, byłby pewien problem z tym. W związku z czym to jest osoba, która musi mieć po prostu podpasować i wtedy to jest gwarancja tego, że ja ten sport będę po prostu longiem uprawiać. A Rozważałam kiedyś, jak to wygląda, jeżeli chodzi o mój angielski. Ucząc się angielskiego, też zauważyłam, że wielokrotnie zdarzało mi się zapisywać na przykład na jakieś zajęcia, po czym okazywało się, że ja przestawałam chodzić na te zajęcia, nawet jeszcze wtedy, kiedy się kończył semestr i że nie chciałam po prostu chodzić na te zajęcia. W związku z czym znowu zadawałam sobie pytanie, co takiego powoduje, że ja nie chcę tego projektu dowozić do końca, że nie chcę z tego korzystać, że zapłaciłam, a nie chcę chodzić. I wtedy zdałam sobie sprawę z tego, że ja się najnormalniej w świecie, ponieważ jestem bardzo niecierpliwą osobą, to ja się po prostu nudzę na angielskim, nawet jeżeli to jest angielski dla 5 osób i ja nie jestem zaangażowana w jakąś pracę podczas tego angielskiego i nauczyciel pyta jakąś osobę o coś, a ja w tym czasie mam po prostu poczekać albo mam, nie wiem, sobie pomyśleć, to mnie to irytuje, ja mam poczucie straconego czasu od razu. I wtedy moja chęć do tego, żeby wchodzić na takie zajęcia, automatycznie maleje. Też jest taka sytuacja, w której na przykład zauważam po sobie, ponieważ są tacy, którzy uwielbiają chodzić na angielski grupowy, ponieważ mogą poznawać wtedy nowe osoby, mogą z nimi rozmawiać i dla nich to jest po prostu ekscytujące. Dla mnie totalnie nie. Nie mogłabym też się uczyć angielskiego przez internet, że mam sobie sama jakieś tam zadanka wykonywać i tak dalej, bo ja potrzebuję po prostu mieć tego człowieka, z którą mam relację i najlepiej, jeżeli to jest jedna, dwie osoby, czyli mogłabym w trójkę się uczyć, ale wtedy muszę mieć cały czas po prostu swoją koncentrację na zadaniu, czyli to musi być takie bardzo aktywne zajęcie. Wręcz mogę powiedzieć, tak jak, nie wiem, małe dzieci chodzą na zajęcia i zawsze muszą mieć uwagę nauczyciela i ten nauczyciel zawsze musi im jakieś dawać zadania tak, żeby się nie rozpraszały, to ja jestem takim uczniem. I ponieważ zdefiniowałam siebie, to teraz łatwiej mi jest po prostu pozostać przy kursie. No i na przykład mam też taką sytuację, w której na chwilę obecną jestem autorką i współautorką 7 już książek i kiedy się zastanawiałam nad tym, jak to się dzieje, że ja te książki piszę, piszę je w terminie i że one wychodzą, to tutaj zdradzę Ci sekret. Za każdym razem, kiedy postanawiam napisać jakąś książkę, czyli kiedy już wiem, że okej, siadam do niej i planuję sobie napisanie tej książki, to od razu ustalam premierę tej książki. Od razu ustalam premierę tej książki i ogłaszam ją publicznie. W związku z czym nie pozostawiam sobie już wtedy za żadnego wyboru na to, że mogłabym jej nie napisać. I tak robię od 7, że tak powiem, już książek, które zostały napisane. Czyli zanim zostały napisane, ja sobie ustalałam, kiedy będzie premiera. Ta premiera z reguły była za 9 czy za 10 miesięcy od momentu, kiedy postanowiłam, bo średnio rok potrzebuję na to, żeby książkę napisać. I wtedy ustalałam termin. Ja wiedziałam, że jeżeli ustalę termin, to nawet jeżeli bym chciała się zająć czymś innym, a mam z reguły nadmiar takich rzeczy, którymi mogłabym się zająć, nadmiar propozycji, które do mnie spływają, to wiedziałam, że wtedy skoncentruję się na pewno na tym, ponieważ to jest coś, na co już ludzie czekają, w związku z czym jeżeli nastąpiła taka deklaracja publiczna, to ja teraz chcę to dowieść, ponieważ już się publicznie zdeklarowałam. I ty też zastanów się, co to może być u Ciebie, ponieważ jeżeli zdefiniujesz ten wzór, na którym się wysypujesz, a z reguły każdy z nas działa według takiego samego wzoru, to będziesz mógł zadziałać prewencyjnie. Być może będzie dla Ciebie super opcją praca w grupie. Czyli no to, co dla mnie akurat nie jest zbyt dobre, dla niektórych jest doskonałe, ponieważ nacisk grupy albo motywacja grupy, albo wymiana doświadczeń z grupą powoduje, że na przykład pracują chętniej. I mogę to obserwować na jednej z takich grup na Facebooku, której zresztą jestem założycielem. To jest taka grupa Rok z Rowińską, dla osób, które obejrzały webinarium i takie VOD, które kiedyś nagrałam na temat wytyczania celów. Te osoby podczas tej grupy wymieniają się swoimi postępami, każdego tygodnia zdają raport na tej grupie, inne osoby komentują ten ich raport, czyli generalnie grupowo, że tak powiem, prowadzeni są przez osiąganie celów. Dla wielu ludzi jest to bardzo motywujące i taka praca w grupie pomaga im pozostać na kursie. Jeżeli ty jesteś również taką osobą, poszukaj takiej grupy po prostu dla siebie, takiej grupy wsparcia. Dla innych osób bardzo mocno działające jest publiczna deklaracja, czyli wtedy, kiedy publicznie ogłoszą to, w jakim kierunku są. Ostatnio zauważyłam, że na przykład pani Katarzyna Niezgoda, prywatnie moja znajoma, bardzo często publicznie informuje społeczność, że tak powiem, że chodzi na siłownię. Przypuszczam, że jest to ponieważ nigdy wcześniej tego nie publikowała, przypuszczam, że jest to taka informacja, która ma jej też pomóc pozostać na kursie. Bardzo często obserwujemy to właśnie wtedy, kiedy ktoś po prostu informuje publicznie o tym, że zdecydował się, czy to, nie wiem, zmienić firmę, zmienić zawód, czy że właśnie się odchudza, czy że będzie się czegoś uczył, czy że pisze książkę, czy cokolwiek innego, czy że tworzy jakiś ważny projekt. Jeżeli czujesz, że to może być dla ciebie motywujące, że takie wsparcie innych osób, które ci napiszą, że a super, dasz radę, albo wręcz przeciwnie, napiszą daj spokój i tak ci się nie uda, nie dasz rady i tak dalej. Jeżeli czujesz, że takie głosy mogą na ciebie zadziałać motywacyjnie, mogą pomóc ci pozostać przy kursie, to wtedy dokonuj takiej deklaracji publicznej. Być może będzie dla ciebie pomocne na przykład opisywanie tego, jak idzie ci proces na swoim blogu, jeżeli prowadzisz blog, albo gdzieś na Facebooku, na swojej po prostu tablicy na Facebooku, a być może właśnie w grupie facebookowej. To jest coś, co zdecydowanie pomoże Ci po prostu też śledzić swoje postępy. Mnie osobiście pomaga śledzić moje postępy takie comiesięczne nagrania, które robię z podsumowaniem miesiąca, które udostępniam Wam na YouTubie. Dodatkowym atutem może być dla Ciebie albo praca z coachem lub z trenerem. Tutaj też bym to rozważyła. Jeżeli możesz sobie na to pozwolić, na indywidualną pracę z coachem i trenerem, to jest coś, co niesamowicie zwiększa po prostu Twoją skuteczność, ponieważ wtedy masz regularnie co 2 albo co 3 tygodnie spotkania z kimś, kto sprawdza, na jakim jesteś etapie, ustala z Tobą cele na następny Okres czasu, kiedy się jeszcze zobaczycie i to bardzo mocno porządkuje Twoją pracę i oczywiście trzyma Cię na tym sznurku, który wybrałaś. I też coś, co niezwykle mi jest potrzebne, to jest blokowanie nowych pomysłów. Ja, żeby pozostać na kursie, potrzebuję blokować swoje nowe pomysły, ponieważ cierpię na ich nadmiar, znaczy cierpię, takie miłe cierpienie, natomiast mam ich bardzo dużo, jest mnóstwo możliwości, które mogę zrealizować, wiele miejsc, w których mogę wystąpić, bardzo dużo dostaję zaproszeń do jakichś nowych projektów i wiem, że jeżeli nie zacznę tego wszystkiego blokować, to wtedy nie zrealizuję żadnego swojego projektu. Dlatego jeżeli mam taki projekt, który jest super ważny, to wtedy na przykład potrafię nie odbierać poczty mailowej nawet przez 3 dni. Oczywiście jeżeli pracujesz w dziale obsługi, to nie rób tego, <laughs> ale jeżeli jesteś w normalnym zawodzie, możesz sobie na to pozwolić, to ja na przykład ustawiam swoją skrzynkę mailową z autoresponderem, że jestem teraz zajęta i odpowiem na 3 dni, tak żeby mi nic nie przeszkadzało. Nie sprawdzam absolutnie, co tam kto do mnie pisze na Facebookach i innych po prostu historiach. Nic w ogóle nie sprawdzam. Mało kto ma do mnie numer telefonu, więc to też trochę pomaga. I też mówię do mojego zespołu, że teraz pracuję nad ważnym projektem i że po prostu jeżeli to jest coś naprawdę szalenie ważnego, to wtedy niech dadzą znać, ale jeżeli mogą z tym poczekać przez 3 dni albo mogą to rozwiązać samodzielnie, to niech to zrobią. I wtedy mam po prostu wolną przestrzeń na to, żeby coś zrobić. A czasami mam też tak, że wręcz mówię do wszystkich członków naszego zespołu, że na przykład przez ten miesiąc, czy przez 2, czy przez pół roku nie przyjmujemy żadnych propozycji na nic i że nawet mają mnie o tym nie informować, żebym nie miała poczucia żalu, że coś mi przypadło, ponieważ to może spowodować, że ja zboczę ze swojego kursu. A jeżeli wiem, że chcę to dowieść do końca, jeżeli chcę to dokończyć, to nie mogę sobie na to pozwolić, żeby cokolwiek mnie rozproszyło. To był punkt pierwszy. W punkcie drugim, co trzeba zrobić? Trzeba się przygotować, czyli trzeba się zastanowić, co ci jest potrzebne do tego, żeby zrealizować ten cel. Większość osób wtedy, kiedy rezygnuje z realizacji swojego celu, czyli nie dowozi go do końca, to dlatego, że niewystarczająco dużo czasu spędziło nad tym, żeby przygotować się do realizacji tego celu, tylko po prostu wyruszyło od razu do działania. Dlatego to, co jest Twoim zadaniem, to jest zastanowić się, jakie zasoby Ci są potrzebne do tego, żeby ten cel zrealizować, albo przynajmniej ten obszar tego celu, który jesteś w stanie dzisiaj przewidzieć. Jakie umiejętności mogą być pomocne dla Ciebie w takim projekcie i ile dokładnie czasu może Ci to zająć. Jeżeli nie dajesz czasu ukończenia Twojego zadania, zawsze to zadanie zajmie Ci więcej czasu niż to konieczne. To pewnie dlatego wtedy, kiedy masz deadline i wiesz, że musisz coś skończyć dzisiaj wieczorem, albo jutro rano, albo jakkolwiek, to wtedy automatycznie okazuje się, że masz bardzo dużo czasu, prawda? I że po prostu zaczynasz to robić.
Ja sobie takie deadline'y sama robię, dlatego że dzielę swój czas na mniejsze, dzielę swoje zadania na mniejsze etapy, w związku z czym wtedy, kiedy sobie wytyczę określoną ilość czasu, na przykład na napisanie i oddanie pierwszego rozdziału książki albo jakiegoś innego etapu, to automatycznie zupełnie inaczej zaczynam po prostu planować swój czas i też jego realizację. Zastanów się też, jakie cechy charakteru ma osoba, która doprowadza projekty do końca. I tutaj, nawet jeżeli ty nie posiadasz takich cech, to zadaj sobie pytanie, czy jesteś gotowa nad tymi cechami popracować, ponieważ nie ma się co oszukiwać, że będziesz osiągać ogromne cele i realizować nie wiadomo jakie plany, jeżeli nie jesteś w stanie zapłacić za pewne niewygody, które związane są z tym, że pewne cechy charakteru będziesz musiała posiąść. No i punkt trzeci, czyli krok trzeci to jest sporządzenie planu. Troszeczkę nawiązałam do tym w poprzednim punkcie. Czyli krok po kroku, co potrzebujesz zrobić, rozpisać to. Koniecznie to rozpisać i skonfrontować z kimś, kto już jest w tym danym miejscu. Jeżeli robisz cel, realizujesz cel na tak zwanej, nie wiem, mam to w głowie albo zrobię to na spontanie, to wtedy realizujesz go tylko i wyłącznie tak długo, jak jesteś na takiej pierwszej petardzie, na pierwszej motywacji, na pierwszym takim zastrzyku energetycznym. Za każdym razem, kiedy realizujemy jakiś cel, to jeżeli on jest duży i trwa więcej niż 2-3 dni, to to jest naturalne, że twój poziom motywacji odrobinę opadnie i wróci do normalnego poziomu, no chyba że coś bierzesz po godzinach. Ale jeżeli jesteś normalnie funkcjonującym człowiekiem, to nie jesteś w stanie być po prostu 24 godziny na dobę nakręcona na realizację jakiegoś projektu. Będą takie momenty, kiedy on po prostu będzie dla ciebie normą. Dlatego podejdź poważnie do planu, sporządź plan na jak największym rysunku, jaki to tylko jest możliwe, jak najbardziej szczegółowy. Tyle, na ile dzisiaj widzisz, to tyle po prostu umieść na papierze. Generalnie pracowanie na papierze już samo w sobie pomaga w tym, żeby ten twój plan nabrał jakichś w ogóle rysów. I potraktuj to poważnie, powieś go nad biurkiem w jakimś strategicznym miejscu po prostu, ale niech on ci towarzyszy, niech on będzie z tobą. Czwarty punkt to jest śledź postępy. W czwartym kroku śledzisz postępy, czyli określasz dodatkowe zadania. Teraz mówi się na to taski. Czyli określasz konkretne zadania, konkretne czynności, działania, które muszą wystąpić. Jakie masz, to zaznaczasz je ptaszkami, zmieniasz kolory, wykreślasz je, zaznaczasz gwiazdką, czymkolwiek, ale tak, żeby widzieć, że z jakiejś po prostu dużej listy rzeczy do wykonania nagle odhaczasz kolejne punkty. Na mnie osobiście działa to niezwykle motywująco, kiedy mam jakąś dużą właśnie listę rzeczy, które trzeba zrobić, ale mam tą listę, nie mam tego w głowie, tylko mam to Wyszczególnione, czy to na papierze, czy to możesz korzystać z różnych narzędzi internetowych, z kalendarza Google, z czegokolwiek, z czym Ci się wygodnie pracuje, ale kiedy to mam i sobie zaczynam wykreślać, że to jest zrobione, to jest zrobione, to jest zrobione i widzę, jak już niedużo zostało, to to jest niesamowicie motywujące, to wręcz mnie nakręca i już chcę po prostu to skończyć. I wtedy nie wydłużam tego zadania, tylko wręcz przyspieszam. Dlatego zrób to, co działa na Ciebie, tak? Wykreślaj, skreślaj, nie wiem, usuwaj to zupełnie. No i oczywiście za każdym razem, kiedy przejdziesz przez jakiś mały etap, to pamiętaj, że tu nie chodzi o to, żeby osiągnąć jakiś cel i dopiero na końcu osiągnięcia tego celu, nie wiem, po roku, po 6 miesiącach świętować, tylko na każdym etapie osiągnięcia tego celu, żeby już cieszyć się z tego, co zostało wykonane. Ponieważ w osiąganiu celu nie liczy się tylko i wyłącznie to, co będzie na końcu, ale też cała ta droga, która Ci towarzyszy. Ponieważ w swoim życiu, jeżeli będziesz osiągała cele, to Twoje życie nie będzie się składało tylko i wyłącznie z osiągnięcia tych celów. Tych dni będzie niewiele w skali całego Twojego życia, tylko będzie się składało z dochodzenia do osiągnięcia celu. Tak naprawdę całe nasze życie polega na tym, że dochodzimy do osiągnięcia jakiegoś celu i to nam zajmuje najwięcej czasu. W związku z czym uczyń z tego pewnego rodzaju sztukę, która będzie Ci sprawiała również przyjemność. Nie tylko i wyłącznie świętowanie na samym końcu, ale też ta cała droga, która Ci będzie towarzyszyć. Czasami będzie przyjemna, czasami trochę mniej, w związku z czym po każdym etapie ciesz się z tego, co zrobiłaś i koniecznie się nagradzaj. Nagradzaj się za każdy etap. Jeżeli piszesz książkę, nagradzaj się za każdy rozdział książki. Jeżeli, nie wiem, piszesz pracę magisterską albo robisz cokolwiek innego, nagradzaj się po każdym etapie i świętuj po prostu ten moment, w którym jesteś. Jeżeli nie będziesz monitorować tego, co robisz, to nie wiesz, jak dużo pracy jest już za tobą, w związku z czym nie wiesz, ile ci zostało do końca. To dlatego tak wiele osób rezygnuje tuż przed metą, ponieważ oni nie wiedzą, ile im jeszcze zostało do końca. Wydaje mi się, że jest dużo, że już są zmęczeni, przeskakują na kolejny produkt, który wydaje się być nowy i taki intrygujący, a tak naprawdę gdyby ten dokończyli, to już mają po prostu coś zakończone i to już zaczyna im przynosić profity. I mają z tego zyski. W związku z czym kończ to, co zaczynasz. No i piąty niezwykle ważny punkt to oczywiście stwórz swoją wersję beta. Jest wiele osób, które uważają, że projekt będzie skończony wtedy, kiedy będzie idealny, a idealny tak naprawdę on nigdy nie będzie, ponieważ za każdym razem, kiedy na niego spojrzysz, to będzie jeszcze coś, co można poprawić. Za każdym razem, kiedy ja robiłam jakikolwiek swój projekt, czy to książkę, czy to kurs online, czy to nagranie, czy to artykuł na blogu, czy to jakieś szkolenie, kiedy przygotowywałam, czy zeszyt ćwiczenia do tego szkolenia, to za każdym razem być może Zawierało to jakieś niedociągnięcia, które dopiero zauważyłam po jakimś czasie. Na ten etap, w którym ja wykonywałam to zadanie, to zadanie było wykonane najlepiej jak tylko mogłam, najlepiej jak potrafiłam. Natomiast po pewnym czasie mogło się tak okazać, że ktoś by powiedział, że Kamila, jest coś, co można by było tutaj zrobić lepiej. W związku z czym, czym prędzej poprawiałam to później, wtedy, kiedy się zorientowałam. Ale ta pierwsza wersja już poszła. Gdyby wszystko to, co się pojawia na naszym świecie, miało być idealne, to nie mielibyśmy dzisiaj 10. wersji iPhone'a, tylko po prostu od razu by taki wszedł. Dlatego swoje zadania zrób zawsze najlepiej, jak potrafisz na dany moment i wypuść je w świat. Ja dzisiaj, kiedy patrzę na jakieś moje stare wideo, na stare artykuły, na pierwsze moje książki, naprawdę wiele, wiele rzeczy bym zrobiła dzisiaj lepiej. Nawet pewnie za 5 lat, kiedy popatrzę na to wideo, jakie dzisiaj nagrywam, powiem sobie, kurczę, jak można było coś takiego wypuścić. No otóż można było, ponieważ wiem, że każda z tych rzeczy, którą robiłam, dzisiaj jest zrobiona na moje 100%. Tyle, ile potrafię dzisiaj, tyle zrobiłam. Na następny raz zrobię to jeszcze lepiej, ale to musi już pójść w świat i musi zacząć działać. Szósta rzecz, która może Cię spotkać, to może nastąpić brak energii, motywacji, a może jakiś chwilowy spadek formy. Jeżeli cokolwiek takiego nastąpi, to pamiętaj, aby otoczyć się ludźmi, którym bliska jest idea tego, co Ty robisz. Czyli poszukaj grupy wsparcia, jeżeli jeszcze jej nie znalazłaś. Tak jak mówiłam wcześniej, jest na Facebooku Rok z Rowińską dla uczestników VOD o wytyczaniu celu. Bądź na takich grupach. Możesz również pojechać na różnego rodzaju wydarzenia, konferencje na żywo, albo spotkania networkingowe, albo konferencje chociażby takie jak Kobieta Niezależna, podczas których faktycznie spotykają się po prostu kobiety, które chcą zmienić swoje życie i naprawdę niesamowicie to działa na nie motywująco. Ja sama, kiedy wracam z tego typu wydarzeń, z konferencji, a nawet na których czasami jestem jako prelegent, to wracam z nowymi pomysłami, z nową taką energią, z nową wiarą w to, że ten cel, który wytyczyłam, ma sens, że dam radę i że znowu po prostu podwójnie mi się chce. Dlatego jeżeli zastosujesz te 6 punktów, o których Ci powiedziałam, to gwarantuję Ci, że zaczniesz dowozić te swoje projekty do końca. Natomiast potrzebujesz je zastosować i naprawdę zrobić to po prostu w praktyce. Nie tylko i wyłącznie wysłuchać tego, co do Ciebie powiedziałam, ale faktycznie zacząć je po prostu stosować, czyli rozpisywać te plany, korzystać z tej grupy wsparcia, uczestniczyć w tych grupach wsparcia, odhaczać wszystkie projekty i nagradzać się po kolei. Żeby ugruntować to wszystko, co do Ciebie powiedziałam, zajrzyj koniecznie do wersji tekstowej, która jest dostępna pod wideo, ponieważ ona pomoże Ci jeszcze popatrzeć na ten tekst od innej strony i być może jeszcze nowe pomysły wejdą Ci do głowy. Na koniec pytanie.
Co powoduje, że porzucasz niektóre zadania? Niezwykle mnie to intryguje. Czy to jest brak motywacji, czy to jest brak wsparcia, a może to jest coś innego? Koniecznie daj znać w komentarzu, tak abym wiedziała, w jaki sposób Ci jeszcze mocniej mogę pomóc. W kolejnym nagraniu natomiast poruszę temat, który jest problemem ogromnym, a mianowicie co inni sobie pomyślą. Wiele osób w ankiecie, którą do Was ostatnio wysłałam, to wiele osób wskazywało na to, że przed osiąganiem celu, przed realizowaniem swoich planów jednak bardzo mocno ogranicza ich to, że zastanawiają się, co inni sobie pomyślą i w obawie przed tym, co inni pomyślą, po prostu nie zaczynają realizować swojego planu, swojego celu, o którym tak naprawdę bardzo marzą. Na zakończenie. Opowiadałam Ci o tym w poprzednim wideo, ale jeszcze raz przypomnę, bo nie jestem pewna, czy na pewno się zapisałaś. Przygotowałam specjalną konferencję online na temat tego, jak zarabiać więcej, jak przygotować się do zmiany pracy, jak poinformować swojego pracodawcę o tym, że chcesz zmienić pracę tak, aby nie spalić za sobą mostów, w jaki sposób przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej, tak żeby stres Cię po prostu na niej nie zjadł i w jaki sposób zrobić to skutecznie, przejść przez nią brawurowo. Ponieważ to był taki temat, który poruszaliście najczęściej podczas ankiety przeprowadzonej na Facebooku, powiedzieliście, że chcecie właśnie na ten temat konferencję, to właśnie taką przygotowałam. Poniżej pod tym wideo znajduje się link do formularza zapisu. Zapisz się koniecznie na tą konferencję i dopilnuj, aby wpisać poprawny adres e-mail. Sprawdź go dwa razy, ponieważ na ten właśnie adres e-mail otrzymasz wszystkie niezbędne wiadomości i linki dostępu do tej konferencji. W związku z czym, jeżeli podasz zły, nie mam szans, jak Cię poinformować. Koniecznie weź w niej udział na żywo. Jeżeli to nie będzie możliwe, to dostaniesz oczywiście dostęp do retransmisji. Natomiast jeżeli weźmiesz w niej udział na żywo, to skorzystasz wtedy z super niespodzianki, którą przygotowałam dla uczestników. Także zapisz sobie od razu ten czas, który Ci podam w mailu po zapisaniu się i zrób wszystko, żeby być z nami na żywo. Tymczasem dziękuję Ci za obejrzenie tego wideo, trzymam kciuki za wdrożenie tych 6 kroków i za dowożenie swoich projektów do końca i do zobaczenia na konferencji.